Siema, z tej strony Domino i pokażę wam... Siema, z tej strony Domino i pokażę wam jakie... Jaką muzykę mi się udało stworzyć, tylko nie wiem, czy... Patrzcie. To nie ta. Ta jest słaba. O, ta. O, nie. O, ta. I patrzcie. I powiedzcie mi później, czy napisz, napiszcie w komentarzu, czy jest ok, ok ta muzyka i czy bym, czy, czy mam więcej, czy mam więcej razy, mam, czy mam robić więcej muzyk. I, i łapkę w górę zostawcie, jeżeli wam się filmik podoba, subskrypcję na kanale, z dzwoneczkiem, żeby będziecie otrzymywać powiadomienia, więc słuchajcie tej muzyki. Bo właśnie chciałem sprawdzić parę muzyk. Ja też miałem jedną taką fajną, ale zapomniałem, jak ją tworzyłem. Koniec. Więc zostawcie subika z dzwoneczkiem.